Yo! W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak gram na moim nowym padzie od PS5 i pokażę wam mniej więcej, jak się na nim gra i wymienię wam jego plusy i minusy i powiem wam jeszcze moją szczerą opinię. I zanim jeszcze zaczniemy, jeżeli film ci się spodoba, to zostaw suba, lajka i komentarz i możesz też wpisać kod MartinBTW przez X w sklepie, jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Dobra, jestem już na mojej mapce i po raz pierwszy wezmę tego pada do ręki. Znaczy, po raz pierwszy na nim będę grał teraz. Od razu mogę powiedzieć, że czuję, że jakby czułość jest troszeczkę inna. Rozglądanie się jest troszeczkę inne. Zobaczymy w ogóle, jak to będzie. Dzisiaj grałem, ale tylko na padzie od PlayStation 4, a że teraz jest upgrade, no to... No dobra, no. Okej. Okej. <laughs> Dobra, nie wszystko mi wychodzi. Nie wszystko mi wychodzi, to widzimy. Ale jakieś 90. Okej, okej. Okej, dobra, dalej to mamy, dalej mamy 90. Nie, dobra, zdecydowanie inaczej się gra. Cały pad jest <laughs> inny, no. Dobra, wszystko inaczej czuć, okej? Jakby nie mogę tego wytłumaczyć. Każdy przycisk nie jest taki sam. Nawet touchpad, który edytuję, czuć różnicę. Tamten był bardziej luźny może, a ten taki solidny się ci wydaje. Dobra, zobaczmy, jak będę edytował daszek. Okej. Okej. Dobra, a niewidzialną dam radę zrobić, jak myślicie? Dobra, próbujemy. O, cholipka.
2,000 years later.
Dobra, jest niewidzialna. <laughs> Udało się. Nie, powiem wam, że sam pad jako pad, jak teraz na nim gram, jest mega. Jest okej. Bum, bum. O! U! Okej, okej. Edit i bang! Nie, dobra, idzie mi, idzie mi. Jestem zadowolony. Dobrze, że kupiłem tego pada, let's go. Więc podsumowując, tutaj jak się budowałem, tą krótką chwilę, ale się budowałem, zdecydowanie czuć różnicę między padem od PS4 a no, od PS5. Pad jest bardzo przyjemny, ale lepiej się go trzyma, to mogę powiedzieć. Przez to, że ma taki kształt jak pad od Xboxa, jak i od dołu ma troszeczkę inny, że tak to powiem, grip, no to lepiej się go trzyma i na pewno nie wypada mi z rąk, tak jak pad od PS4. I jak na razie, no wszystko poszło super, więc ja teraz pójdę na jakiegoś edit course'a, pewnie od Slapiego i widzimy się no już na nim. Już jestem na Slapim i zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt tragicznie i że nie będę się mylił, ale no nie mam pojęcia, jak mi pójdzie. Tego zaczynamy i byle żeby nie było przypału. Dobra, <laughs> już jest przypał. Zdecydowanie będę musiał ustalić sobie troszeczkę inne czułości do tego pada. Dobra, 90 to akurat potrafię. Tutaj nie ma problemu. Oj, tak w nieskończoność. O, jednak nie. <laughs> Okej, okej, idzie mi dobrze. O, to już nie poszło mi tak dobrze. Dobra, wydaje mi się, że robię płynniej to takie schodzenie. O, nie strzeliłem! Joink! A nie trafiłem!
Dobra, już zepsułem totalnie czas, ja nie mogę. Co się dzieje? Co ja robię? Dobra, już. Dobra, 7,29, nie najlepiej, nie najgorzej. Nad editami muszę jeszcze popracować i muszę troszeczkę zmienić czułość i myślę, że będzie ok. Więc teraz pewnie pójdę z kimś na jakiegoś 1v1, żeby jeszcze przetestować moje faktyczne umiejętności w walce na tym padzie i no, siema. <laughs> Teraz muszę pamiętać, żeby nie odchodzić od krzesła, bo cały laptop się wydupi.
A ty jakie masz słuchawki teraz?
Rektisy, ale nie po USB-ku.
A, wiem, na jacku, czaję.
No.
No bo ja za 30 dostałem i obstałem. Ja pierdzielę. Ta pompa mnie tak irytuje. Dajesz za 30, a ja myślę, że dostałem za 100.
O nie, nie.
Sam se dam daszek. Pega Gaming.
Ty, bo ja mam potwierdzanie bez przycisku.
Moc? Brak maców.
S?
No właśnie, brak maców.
A że już z metalu? Serio?
No w sumie wywalone mam w to, czym buduję. To było twoje, wiedziałem. No co, jak to jest twoje?
Peace control. Nie, jesteś.
Let's go!
Ale no serio?
Let's go, high ground. A jestem debilem.
Johnny, Johnny, come here. I need to shoot you with my shotgun. Ajajaj. Ale ta pompa to wylew. Ta pompa to taki wylew. <laughs> Nie mogę.
Let's go!
Ta pompa jest okropna. No i znowu nie ma.
Czy nie pamiętam, jak teraz, znaczy nie wiem, jak to działa. Kiedyś działało LT, no to w sumie.
Nie! Ale jesteś okropny, Wacław! <laughs>
Jak 4 HP, co?
Ale że.
Ale że mam HG?
Już nie?
A jednak nie.
Rozwalam cię, rozwalam cię. Peace Control Martin. P90 Player Martin. Uciekam, Martin. Nie, mama, wyjdź z pokoju! A nie, za mama zamyka drzwi.
Ej, yo, przez przypadek zedytowałem ścianeczek.
Dobra, sorry. Dasz mi medkita użyć? Dzięki.
Chilling, chilling. Aha.
Prawie cię miałem. Jakbym postawił najpierw daszek.
Ale to wylewiarskie jest!
Peace Control Wacław!
Nie jest piece control żadny, tylko przez przypadek otworzyłeś się w tym momencie, gdy ja strzelałem.
Let's go! Nie, zabudowałem się, zabudowałem się.
Dobra, dobra, farciarzu jeden.
Jest skampione. Aha, ale mnie zbugowało dziwnie.
Nie, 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 cię zbugowało, tylko to był mój dobry piece control po prostu. Hop. O, nie umiem robić nic już. A! Dobra, bo ty się kampisz tam u góry. Ja na twoje miejsce dawno bym już zszedł do mojego poziomu. Ale że te rzeczy były twoje?
Się trzy macy skończyły. Serio?
No.
Nie wiedziałem. No, aha.
Piece control, bo jest tu zabudowany.
A.
S? O ty widzisz, co ty mi tu przychodzisz?
Jak to nie była pompa? Co jest to? Powinno być 150.
No nie, co jest z tą pompą nie tak? Kto ją wymyślił?
S?
Ładuje się, ładuje, puszcza, mi się nic nie dzieje.
Jest jakaś klawa teraz nowa, która będzie miała double movement.
Nie będzie miał dobry moment, tylko będziesz mógł ją mocniej albo słabiej wcisnąć, co ma...
No to. Git.
No i czemu mi się ściana nie stała? Trigger jest jakiś zepsuty w tym padzie. Jest 5-3, jeżeli to wygrasz, to będę taki smutny. Niech przywrócą spazy i kombaty z 9. sezonu i będę spełniony. No i jeszcze się kolaps... Nie, wylany. Krankuj tam.
Let's go.
Krankerze śmierdzący.
Nie masz psychy. 200.
I ta pompa to wylew.
Nie!
No nie! Że taka porażka, ja chcę jeszcze raz.
No dobra, no dobra.
Więc zanim zakończę ten jakże wspaniały film, powiem wam plusy i minusy tego pada, więc według mnie mocnym plusem jest jego kształt, bo dla mnie ten kształt jest o wiele wygodniejszy niż ten poprzedni. Spoko rzeczą jest też ten grip na dole, który powoduje, że pad się wam tak po prostu nie ślizga mocno w łapach. I teraz powiem wam jeszcze, jakie mam minusy co do tego pada i jak na razie jest ich brak. Nic mi nie przychodzi do głowy, co można by było nie lubić w tym padzie, więc według mnie mocne, solidne 8,5 na 10 w skali mocnego pada. Dobra, teraz to mówię tutaj ja, który montuję. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Możecie też użyć mojego kodu w sklepie, jeżeli chcecie mnie wesprzeć. A ja widzę się z wami w następnym odcinku.
Whoa, whoa, Celio, I be gone like Cheerio.
Really though, swear we finna get the gold. You the GOAT, but the most been getting old. Standing still.